Dzień dobry YouTube. Wszyscy mają swoje produkty cyfrowe, mamy XXI wiek, więc mam i ja. Postanowiłem stworzyć dla Was 16-tygodniowy plan treningowy opierający się o założenia pracy niskoobjętościowej i wysokointensywnej. Wszyscy wiedzą, jak bardzo lubię tego typu programy, dlatego też postanowiłem zrobić coś dla osób przede wszystkim zaawansowanych, a z czasem postaram się również stworzyć taką samą wersję planu treningowego dla osób średnio zaawansowanych oraz początkujących. Total Mass Builder, bo tak właśnie nazwałem serię moich planów treningowych, to 16-tygodniowy plan hipertroficzny o charakterze niskoobjętościowym i wysokointensywnym, skupiającym się na metodyce progresywnego przeciążenia mięśniowego w celu maksymalizowania budowy masy mięśniowej w możliwie jak najkrótszym czasie z jednoczesnym budowaniem bardzo dużej siły mięśniowej. Plan przeznaczony jest dla osób o stażu powyżej roku oraz podstawowych umiejętnościach z zakresu wykonywania ćwiczeń złożonych oraz treningu siłowego. Nazwa Total Mass Builder odnosi się do globalnego charakteru pracy treningu, dzięki któremu jesteśmy w stanie maksymalnie szybko nabierać masy mięśniowej. Nie oznacza to jednak, że jest to plan wyłącznie na masę. Z powodzeniem można stosować go również w okresie redukcyjnym. Umowny czas trwania planu to 16 tygodni. Niemniej jednak po zakończeniu planu znajdziemy wskazówki, które z powodzeniem pozwolą nam stosować ten plan przez dużo dłuższy okres, wciąż osiągając wymierne efekty. Jeśli jesteś gotowy na ciężką pracę i nie boisz się wyzwań, to odnajdziesz w tym planie wszystko, czego potrzebujesz. Z planu dowiesz się, jak wygląda metodyka i założenia planu, podstawy dotyczące żywienia oraz suplementacji w treningu siłowym, jak precyzyjnie kontrolować swoje postępy treningowe, jak prawidłowo przejść przez pierwsze 6 tygodni planu, czym jest oraz jak dobrać prawidłowy deload, jak przejść przez drugie 6 tygodni planu oraz jak wprowadzać intensyfikację, jak zwiększyć możliwość wzrostu tkanki mięśniowej, jak prawidłowo przygotować się do treningu, poznasz swój split treningowy, dowiesz się, jak skutecznie kontynuować plan po zakończeniu 16-tygodniowego cyklu treningowego. Zakupując ten plan treningowy otrzymasz kompletny plan treningowy wraz z opisami wszelkich ćwiczeń, metodyką treningową oraz podstawami odżywiania i suplementacji wraz z dostępem do biblioteki filmów z wykonaniem wszystkich ćwiczeń dostępnych w planie treningowym dożywotnio. Wszelkie informacje odnośnie zamówień planu znajdziesz w opisie tego filmu, a jeżeli zostałeś ze mną do końca, nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, zostawić lajka i poszerować tego filmu. Wielkie dzięki i pamiętaj, zapierdalać trzeba.